Znajdujemy się na boisku w Biskupicach Ołobocznych. Dowiedziałem się o tej miejscowości właśnie ze względu na ten turniej.
Tasomix Cup jest ważnym wydarzeniem dla wszystkich, dla rodziców, dla młodych piłkarzy. Jest to święto sportu i piłki nożnej w naszej regionie.
Można podziwiać młode talenty między innymi. To jest fajna atmosfera razem z trenerami i rodzicami.
Świetnie się bawimy, jak widać, pogoda dopisała.
Tasomix Cup jest fajnym turniejem, bo jest dużo drużyn.
To jest bardzo szybka gra, dynamiczna, są super nagrody, są puchary.
Jest fajna zabawa.
Grają o puchar Tasomixu. Mój syn jest na linii obrony i mam nadzieję, że dzisiaj będzie dobrze bronił.
Mecz Gwiazd Sportu oraz właśnie pokaz cheerleaderek, no na pewno ubarwił ten turniej.
Emocje, emocje, jeszcze raz emocje.
Niesamowita rywalizacja.
Fajna inicjatywa stworzona, fajni ludzie, którzy to organizują.
Bardzo ważne dla nas jest to, że lokalne firmy też angażują się i wspierają oddolne inicjatywy właśnie sportowe.
Chodzę na treningi, mam dobrego trenera. Trenuję piłkę nożną, bo chciałbym być zawodowym piłkarzem.
Chciałbym grać w Mistrzostwach Świata.
Tasomix Cup polecam wszystkim młodym piłkarzom, żeby przyjechali chociaż raz zobaczyć, jak tu jest fantastycznie. Świetna zabawa, rywalizują dzieciaki. Jest to moje dziecko, które tak naprawdę stworzyłem. Całe serducho, które trzymam tu w sobie.